Dzień dobry, z tej strony Daniel Kostecki, dyrektor polskiego oddziału Conotoxia Limited. Chciałem zaprosić Państwa na konferencję online, która odbędzie się już dwudziestego trzeciego kwietnia w sobotę, na której to będą poruszane tematy dotyczące nowej wojennej rzeczywistości na rynkach finansowych. Otóż podczas konferencji swoje wystąpienie będzie mieć Marcin Podlacki, który to będzie odnosić się do spekulacji bądź też długoterminowych inwestycji na rynkach akcji, indeksów, ogólnie na giełdach papierów wartościowych. Arek Jóźwiak będzie mówić o tym, jak wojna może wpływać na perspektywy krótko- i długoterminowe walut G osiem, a ja, Daniel Kostecki, poruszę temat inflacji oraz rynku kryptowalut. Czy po ostatnich przecenach, zwłaszcza na głównych rynkach, jest szansa na to, żeby kryptowaluty w drugiej połowie roku dały wyższe stopy zwrotu, aniżeli inflacja, z którą teraz walczymy. Serdecznie Państwa zapraszam i do zobaczenia, do usłyszenia.